Siemanko, siemanko, witam po dłuższej przerwie od podcastowania na moim kanale. Dziś po raz kolejny słyszymy się w podcaście numer 13, ponieważ fajny, naprawdę ciekawy powód do tego, by porozmawiać z wami, podzielić się moimi spostrzeżeniami na temat tego, co nadchodzi, a nadchodzi dość ciekawe wydarzenie, jakim jest FAME MMA 11, tak więc na szybkości omówimy sobie kartę walk, która została w niedzielę przedstawiona na pierwszej konferencji przed październikową galą. Jest kilka zaskoczeń, jest kilka zestawień, których na pewno większość osób się nie spodziewała. Plotki były jedne, miały być troszkę inne te zestawienia, a finalnie wyszło tak, że spore zaskoczenie na walkę wieczoru, między innymi, gdzie zmierzy się Borys Mańkowski z Normanem Parkiem w dość oryginalnej formule. Tak więc przeanalizujemy te starcia, zobaczymy, co tam ciekawego działo się na niedzielnej konferencji i przytypujemy może, jak powinien wyglądać właśnie main event i te ciekawsze starcia z tej karty. Także czołóweczka i lecimy. Było trochę przerwy od FAME MMA po tej majowej, jubileuszowej 10. edycji, która no zrobiła niesamowity szum w mediach wszelakiej maści, czy to w internecie, czy w prasie, czy w telewizji. Mam wrażenie, że wszyscy wtedy mówili tylko o tym wydarzeniu. Włodarze dali nam trochę spokoju, czas wakacji. W tym czasie pojawiły się jakieś nowe federacje freakowe, na których pojawiły się nowe twarze, nowi zawodnicy. Troszkę się tego działo, między innymi gala Elite Fighters, która miała miejsce w Jasionce obok Rzeszowa, klimatyczny plażowy anturaż, że tak to określę. Myślę, że całkiem, całkiem jak na pierwsze takie wydarzenie. W międzyczasie też już dowiedzieliśmy się, co nas czeka na High League'u, czyli pierwszej edycji gali od Malika Montany już 28 sierpnia w Gdańsku. A teraz dosłownie od tygodnia z wakacji wrócili włodarze i cała organizacja FAME MMA. Stosunkowo dzień po dniu pokazywali nam nowe twarze, których nie zabraknie na tej 11. edycji. A teraz w niedzielę miała miejsce pierwsza konferencja promująca właśnie to październikowe wydarzenie, bo gala będzie miała miejsce 2 października w Gliwicach. Poznaliśmy 10 zestawień, które będą miały miejsce właśnie na 11. edycji FAME MMA. Powiem szczerze, że wiadomo, monopol przez długi czas na gale freakowe miało FAME MMA. Mówimy tu już o takich stricte freakowych galach, bo wiadomo, że wcześniej KSW też wyskakiwało z takimi pomysłami walk freakowych na karcie, ale to raczej były jeden czy dwa pojedynki w ciągu całego wydarzenia. Tutaj Fame miało przez długi czas monopol, robiło naprawdę galę za galą, która generowała naprawdę niesamowite zainteresowanie i chyba to skłoniło nowe organizacje do tego, by na Fejmie już wstać i zrobić coś fajnego. Odpoczęliśmy trochę od Fame. Fame ruszyło. Ja ciekawy byłem, jak w obliczu tych nowych organizacji typu High League, która naprawdę bardzo mocno się prezentuje jeszcze przed swoją pierwszą galą. Mocne nazwiska, nazwiska też, które były już w Fame MMA, więc mają wypracowane pewne zasięgi, jeśli chodzi o fanów sportów walki czy fanów show po prostu. Więc myślę, że takim organizacjom jak High League jest łatwiej już teraz wyruszyć niż wtedy, gdy nie było takich organizacji w Polsce i wtedy, gdy zaczynał Fame. Pamiętamy, jak wyglądały pierwsze gale Fame'u, jak wyglądają teraz i jak będzie wyglądała ta jedenastka. Ciekawy byłem tych zestawień, bo wiedziałem, że Fame musi trzymać się jakiegoś poziomu, który sama sobie narzuciła. I powiem szczerze, że jest kilka starć, które naprawdę interesują społeczność internetową, nie tylko w Polsce, ale jest też kilka takich starć, które nie są jakoś niesamowicie interesujące. Zaczniemy od tego, że w pierwszej walce zmierzy się Piotr Szeliga, popularny Szeli, z Krzysztofem Ferencem, popularnym wujaszkiem Fericze, znanym dla wielu fanów sportów walki. Wujaszek Fericze, który współpracuje z różnymi firmami, z różnymi kanałami, dość popularna osoba, jeśli chodzi też o KSW. Często relacje z tych wydarzeń mogliśmy znaleźć właśnie prowadzone przez wujaszka Fericze. Dwa duże byki, które się zmierzą w walce otwierającej to 11. wydarzenie od Fame MMA. Tutaj jeśli chodzi o to zestawienie, jeszcze jest całkiem zrozumiałe. Dwa naprawdę potężne tury, bo i Piotrek Szeliga, i Wujaszek Fericze to są naprawdę niesamowicie zbudowani mężczyźni. Szeliga, dużo się mówiło o tym, że może dojść do jakiegoś starcia z którymś z panów Murańskich, ale myślę, że temat Murańskich w Fame MMA jest już zakończony, bo wiemy przecież, że w międzyczasie Mateusz Murański stoczył łącznie 3 pojedynki przy okazji dwóch wydarzeń. Jedno miało miejsce na Fenie, drugie na wspomnianej przeze mnie wcześniej gali Elite Fighters w Rzeszowie. Tam notabene stoczył 2 pojedynki jednego wieczoru. A więc posłuchajmy dwa słowa, co powiedział zarówno Szeliga, jak i Wujaszek Fericze na konferencji, na tej niedzielnej konferencji przed Fame 11.
No, co mogę więcej powiedzieć? No, witam cię, wujaszku, mam nadzieję, że to będzie naprawdę dobry pojedynek, nie? Bo słyszałem dużo o tobie, dlatego mówię, że naprawdę będzie się działo.
Od zawsze chciałem wejść do klatki, od zawsze chciałem wejść do oktagonu, nigdy nie było ku temu odpowiedniej okazji. Było ostatnimi czasy, tak naprawdę w przeciągu ostatniego roku kilka ciekawych propozycji, aczkolwiek za każdym razem czas był za krótki na przygotowania. Federacje, no powiedzmy, że były w porządku, aczkolwiek czas za krótki, przeciwnicy niekoniecznie Tacy, z jakimi chciałbym się zmierzyć. No i nie ukrywam, że na samym końcu gdzieś te finanse mi się nie zgadzały. Nie podjąłem rękawicy, padła bardzo ciekawa, moim zdaniem ambitna propozycja. No jestem.
Kolejne starcie, no to tutaj już zdecydowanie więcej emocji, bo zarówno Szeliga, jak i Wujaszek Fericze nie mają między sobą żadnego konfliktu, problemu, więc mam wrażenie, że tutaj do walki będzie grzecznie. Robię tutaj taki niewidzialny cudzysłów między nimi. A co do następnego starcia, czyli Krychy z Saszą, no tutaj jest na pewno dużo <laughs> większa niechęć, brak sympatii, wręcz bym powiedział, że panowie po prostu się nie lubią. Krycha, który też jest wplątany w jakiś słowny konflikt z Don Kasjo, a wiadomo, że Sasza jest jakby w teamie Don Kasjo, no i tutaj to wszystko się zazębia. Krycha UFC, który uważany jest za w sumie jednego chyba z najlepszych zawodników, patrząc pod kątem umiejętności Fame MMA, będzie walczył z Saszą, który jest debiutantem, bo będzie to dla niego pierwsza walka, więc tutaj troszkę pachnie mismatchem. Zobaczymy, jak zaprezentuje się Sasza, bo wiemy, że często debiutanci potrafią naprawdę fajnie i zaskoczyć i ich postawa w klatce jest naprawdę dużo lepsza niż od takiej, której oczekiwaliśmy. Więc tutaj może być ciekawie. No, warto posłuchać, jak <laughs> zwracali się do siebie na niedzielnej konferencji i Krycha, i Sasza.
No troszeczkę byłem zaskoczony tym, że Fame MMA to nie wyjaśniło, bo jak ktoś dostaje kontuzję, no to od razu rozpisują, tam chujnia, mujnia i wszystko jest od razu zrozumiałe. Ja musiałem to się tłumaczyć na swoim Instagramie i na YouTubie samodzielnie, żeby to po prostu jakoś ten, nie wiem, burdel na moim social uspokoić. Ten to jak zawsze, kurwa, pospiesza z wnioskami, bo sam...
Chłopie, naucz się pierw polskiego dokładnie i się zacznij wypowiadać, a nie ty kurwa feflenisz. Ja nie rozumiem w ogóle z tych twoich kocopołów ani jednego zdania nie zrozumiałem.
Bo chyba nie zadawałeś pytania, nie? Kto inny zadał mi pytania teraz, ty nie musisz rozumieć.
Patrz kurwa, taki głupi i wymyślił.
Kolejny pojedynek to starcie kobiet, pań. Way of Blonde, czyli Karolina Brzuszczyńska, będzie się mierzyła z Patrycją Wieją. Powiem szczerze, że dla mnie postać Patrycji Wiei jest totalnie anonimowa. Wyczytałem tutaj, że jest to kobieta, która zasłynęła, a jest zwyciężczynią nawet projektu Lady. Panie już tu miały okazję pierwsze face to face chyba podczas Fejmu dziesiątki stoczyć między sobą i ten pojedynek wskoczył na kartę i dalej na niej jest Way of Blonde. Ja mogę powiedzieć sobie coś więcej na temat Karoliny Brzuszczyńskiej, którą miałem okazję poznać przed galą FFF w Zielonej Górze.
Karolina naprawdę przykład świetnej dziewczyny pod kątem sportowym, naprawdę obserwuję jej życie na Instagramie. Bardzo, bardzo zajarana tym, co robi, ciężko trenuje, mocno jej kibicuję, bo bardzo fajna i sympatyczna z niej jest dziewczyna. Tutaj starcie tak naprawdę dodatkowe do tej karty, które też nie niesie za sobą jakiegoś potężnego smaczku emocjonalnego, a mam wrażenie, że to fani MMA lubią najbardziej. Przechodzimy do kolejnego pojedynku. Arkadiusz Tańcula kontra Marcin Malczyński i tutaj robi się już troszkę ciekawiej pod kątem takim, że Arek Tańcula wraca po notabene wygranym pojedynku z Mateuszem Murańskim, ale pamiętamy, że na dziesiątce no chyba nie tak wyobrażał sobie finał tej walki Arek Tańcula. Dwie pierwsze rundy na pewno były zapisane, nie pamiętam dokładnie kart sędziowskich, ale z przebiegu walki można było wywnioskować, że to Arek wygrał dwie pierwsze rundy. W trzeciej, kiedy słaniał się, ledwo stał na nogach, no wtedy dopadł go Mateusz Murański, który też praktycznie bez sił nie był w stanie wykończyć Tańculi. Ja mam wrażenie, że wystarczył tam tylko jeden mocny cios i Tańcula padłby. Wtedy został wyniesiony na noszach, pojawiły się po walce kilka dni później, chyba tydzień, z tego co pamiętam, potężne problemy ze zdrowiem. Arkadiusz wylądował w szpitalu, okazało się, że jest kłopot z nerkami. Teraz, jak sam mówi, wraca w pełni zdrowia i chce stoczyć normalny pojedynek. Marcin Malczyński to były mistrz Fame MMA, który na dziesiątce przegrał z Kubańczykiem walkę o pas. Teraz też na pewno chce się odbudować i mam wrażenie, że tak bracia Malczyńscy ogólnie dużo stracili, bo i jego brat Dawid również stracił pas. Pamiętamy, że te pierwsze gale Fame MMA były pompowane właśnie braćmi Malczyńskimi i oni tutaj wiedli prym, jeśli chodzi o rozpoznawalność, jeśli chodzi o zainteresowanie ich pojedynkami. Teraz na przestrzeni tych 10 wydarzeń od Fame'u troszkę się to zmieniło i na pewno Marcin Malczyński będzie chciał tutaj pokazać się z naprawdę dobrej strony, by w jakiś sposób odkupić sobie to zainteresowanie i fanów, i ogólnie takich ludzi z boku, którzy śledzą to po prostu dla czystej rozrywki. Arek Tańcula wspomina, że po tym ciężkim pojedynku z Mateuszem Murańskim też pod kątem psychicznym będzie chciał podejść do tej walki na sportowo, będzie mógł się skupić tylko na tej części zadaniowej, jeśli chodzi o MMA, a nie na takim przezbywaniu się, kłóceniu, wyzwiskach i tak dalej, co myślę, że jest całkiem zrozumiałe, bo zawsze lepiej się chyba przygotowywać do walki, kiedy masz się skupić tylko na tej robocie, którą masz wykonać na macie, a nie tylko na tym, jak masz nazwać swojego rywala albo jak on nazywa ciebie, więc tutaj posłuchajmy zresztą, co Arek Tańcula mówił o tym pojedynku.
Powiem ci, na pewno straciłem kilka lat życia i będę krócej żył przez tych dzbanów, bo naprawdę dużo nerwów zjadłem. Zresztą widzieliście, ja tam miałem białą gorączkę, chciałem go rozszarpać po prostu, a no, trzeba mu przyznać, że łeb ma pusty, ale ma twardy ten łeb, no nie da się go znokautować, zresztą w poprzednich zaraz walkach, kolejnych walkach też udowodnił, no, że jest twardy. Jest głupi, ale jest twardy i ciężko go było znokautować. Nie dało się go znokautować. Ja się przypaliłem, spaliłem się. No i tak wyszło, jak wyszło. Aha, ale pytanie było inne. Powiem ci tak. Drugi raz chyba bym tego nie zrobił, chociaż teraz już inaczej bym do tego podszedł. Mądrzejszy, na spokojnie. Miałbym już wyjebane w te farmazony, bo już cała Polska wie, że są farmazonami, więc nie trzeba się tłumaczyć. Oczywiście, niech sobie mentalnie wygrywa. Ja mu życzę wszystkiego dobrego.
Cześć, słuchajcie, no presja była wtedy już bardzo duża tak jakby na mnie. Na tą walkę było dla mnie troszkę za wcześnie, wydaje mi się, że ta walka powinna się odbyć troszkę później, ale zadzwoniliście, powiedzieliście, że Kubańczyk, to się zgodziłem. Teraz no faktycznie też jest presja, jakby, bo tam nic nie pokazałem, w sensie nie zdążyłem nawet, ale w ten dzień, no gdyby tam był nawet olejnik, to nic by to nie dało.
Piąty pojedynek na karcie Fame 11 to starcie Amadeusza Ferrariego z Filipkiem. Amadeusz Ferrari, czyli naczelny zadymiarz Fame MMA. Powiem szczerze, że lubię go oglądać, lubię, gdy jest na karcie walk, z nim zawsze jest ciekawie, niezależnie czy jego rywal jest jakby jego totalnym wrogiem, czy raczej myślę, że tutaj między nim a Filipkiem nie ma chyba jakiejś totalnie złej krwi, ale wiem, że na konferencji już było ciekawie i na pewno będzie też przy okazji kolejnych wydarzeń. Amadeusz Ferrari, który no, w dość odważny sposób podchodzi do tego pojedynku. Z tego, co tłumaczył, miał złamaną rękę, kości, jakieś tam śruby zostały zamontowane, więc to też na pewno nie jest łatwe po takiej kontuzji, po takim urazie wyjść z powrotem do klatki i walczyć z Filipkiem, który naprawdę dobrze się prezentował Fame MMA. Posłuchajmy na szybkości, co mówili obaj panowie.
No niestety połamałem sobie rękę w klubie. W sumie nie wiedziałem, że tutaj będziemy o tym gadać, no ale możemy wspomnieć. Przeszedłem operację, wkręcili mi dwie śruby, które będę miał je w dłoni do końca życia. Nie wiem, bo Ryba będzie dzisiaj na konferencji, czy nie? Ryba też to widział, jakby w razie czego był przy tym, jakby ktoś miał jakieś tam pytania. Było to w sketchu na środku klubu, pultał się do mnie ciągle jakiś kolega innego zawodnika, nie chcę przytaczać tego imienia, mówił, że z nim w ławce siedział. No i w pewnym momencie tam strzelił mnie z liścia, poszedłem na pełnej do przodu, trafiłem go, poszedł knockout, widziało to pół klubu, widział to Ryba. No i tyle, no ale niestety on tam za jakiś czas wstał z ziemi, bo go widzieli później w toalecie, jak krew zmywał, a ja musiałem przejść operację, wydałem na to kupę siana, kupę zdrowia, jest jak jest, ręka już jest praktycznie zdrowa, w stylu kość się zrosła, no ale wiadomo, jeszcze trzeba rehabilitować.
Dobra, dobra. No mojego przeciwnika też nigdy nikt nie brał na poważnie, dlatego ma rekord, jaki ma. Przejebał z Wiewiórem, przejebał pierwszą rundę z gościem, który trenował 4 i no co ja mogę powiedzieć? Nie mam nic za bardzo do niego prywatnie, ale uważam, że sportowo jest... Ja jestem słaby, no, jak się mnie porówna z Pająkiem, jak się mnie porówna z Gamu i to jest prawda, ale Ferrari jest jeszcze słabszy, tylko po prostu jest dobry w PR, jest dobry internetowe zadymy. Taką ma.
Starcie numer 6 na karcie Fame 11 to totalna nowość, jeśli chodzi o wydarzenia spod szyldu Fame MMA, bo jeśli możemy mówić o Popku, że miał styczność z muzyką, bo przecież tak zasłynął w kraju nad Wisłą Popek gangiem Albanii i innymi swoimi wykonanymi, to tutaj pierwszy raz mamy styczność z walką dwóch twórców muzycznych. Smolasty, którego chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, bo mam wrażenie, że od pewnego czasu kocha go praktycznie co druga kobieta chyba w Polsce, czy zasłużenie, czy nie. No, to już pozostawiam do własnej interpretacji. Nie jest to postać anonimowa, która ma za sobą, Smolasty ma za sobą na pewno ogromne zasięgi, więc tutaj jego postać jest całkowicie zrozumiana na karcie walk. Jego rywalem będzie Miły Pan, twórca Disco Polo, którego zabrakło w niedzielę podczas konferencji. Obaj panowie są debiutantami, obaj są stosunkowo młodzi, więc myślę, że tutaj może być nawiązanie do takich pierwszych gal Fame MMA, kiedy wychodziło dwóch naprawdę totalnie nietrenujących przez dłuższy okres czasu, bo wiadomo, że tam jakieś przygotowania zawsze były. I tutaj Smolasty, Miły Pan, dwóch debiutantów. Myślę, że może się to fajnie oglądać. Czekam na ten pojedynek. Czy się pozytywnie zaskoczę, czy rozczaruję? Zobaczymy 2 października. Kiedy organizacja ogłosiła, że na Fame 11 zawalczy Maksym z kanału Maksymalnie, pomyślałem, okej, spoko wybór, jest to postać, która no nie boi się praktycznie niczego i testuje, świruje w wszelaki sposób, więc tutaj Maksym, mam wrażenie, świetnie się wpasowuje w kartę walk. Na samej konferencji okazało się, że jego rywalem będzie Boxdel, a więc potężny włodarz Fame MMA, potężny i nie mam tutaj na myśli wagi Boxdela. Co do wagi, to sam na konferencji powiedział, że już systematycznie ta waga leci w dół i będzie chciał wnieść około 110 kg na wagę przed właśnie tym pojedynkiem. Powiem szczerze tak, troszkę mnie dziwi to zestawienie, ponieważ Boxdel jest postacią naprawdę kolorową. Ja bardzo lubię i szanuję Boxdela. Jest spoko gościem, mam wrażenie, dobrze się go słucha. Troszkę dla mnie takie dziwne, że akurat maksymalnie dostał tego Boxdela. Nie wiem, jak to wyjdzie w klatce, nie wiem, na ile będzie przygotowany Boxdel. Dla mnie tutaj troszkę też pachnie takim mismatchem i myślę, że powrót Boxdela do klatki mógł być zdecydowanie lepiej opakowany, lepszy mógł być to rywali, na pewno to starcie też generowałoby dużo lepsze zasięgi.
Gdy usłyszałem, że kolejnym pojedynkiem na karcie będzie starcie Popo z Mixerem, powiem szczerze, dla mnie osobiście oba te nickname'y nic nie mówiły, po prostu nie znałem ani Popo, ani Mixera. Okazało się, że Popo to tak naprawdę chłopak, który pochodzi niedaleko Tarnowa, gdzie ja mieszkam, pochodzi z Mielca. I nawet wyłapałem tutaj taki fajny artykuł w lokalnym portalu hejmielec.pl, który napisał: kontrowersyjny streamer z Mielca zawalczy Fame MMA. No bo tak jak mówię, dla mnie Popo nie, tak naprawdę nie, nic mi to nie mówiło, to ten nickname. Okazało się, że jest to streamer z potężnymi zasięgami. Ja, jeśli chodzi o taki temat streamowania, no przyznam się szczerze, że nie jestem na bieżąco, ale jak poczytałem, to zobaczyłem, jakie zasięgi ten gość generuje i jego obecność na karcie, no to całkiem zrozumiała się wtedy dla mnie zrobiła. Czytamy właśnie na tym portalu Hej Mielec, dokładnie tak. Na 2 października zaplanowana została gala amatorskiego MMA, w której zawalczy mielczanin Piotr Węgrzyn, znany w sieci jako Popo, autor wulgarnych streamów. Jego rywalem będzie były członek ekipy Friza Mixer. Jeśli chodzi o Mixera, też dowiedziałem się coś więcej na jego temat. No niestety nie mam 13 lat i nie śledzę na bieżąco całej tej bandy Friza, ale dowiedziałem się, że on po prostu do niej też należał, co automatycznie go winduje bardzo wysoko, jeśli chodzi o zasięgi internetowe. I to starcie będzie przedostatnie na karcie walk. U mnie nie wywołuje ono żadnych emocji. Zobaczymy, co panowie pokażą w klatce, a my lecimy dalej. Co-main event. No tutaj mi się wydaje, że to jest chyba jedna z lepiej zrobionych walk pod kątem sportowym. <clears throat> Tutaj bym się trochę już wahał. Pod kątem medialnym, pod kątem argumentów, pod kątem dyskusji. Fenomenalne zagranie. Dlaczego? Sylwester Wardęga, którego nikomu nie trzeba przedstawiać w polskim internecie, gość, który wywołuje aferki, szuka rozwiązań na wiele problemów, zadaje wiele niewygodnych pytań. Ostatnio uwikłany jest w dość taką specyficzną relację z Wersow z ekipy Friza. Dziewczyna Friza okazuje się, że używała tam jakiegoś logo, wszystko to nie było tak za bardzo zgodne z prawem. Do tego doszedł Sylwester Wardęga i od jakichś 2-3 tygodni cały, cały czas ten temat jest wałkowany u niego na kanale. OjWojtek jest to członek ekipy WipBros. Chłopaki, którzy tworzą fajny content. Chwilę tam, pamiętam, wciskali internautom, że będą dziś startować do Sejmu. To był taki dość dobry prank. Dobrze się ich słucha, tworzą swój podcast, więc postać całkiem, całkiem sympatyczna. OjWojtek należy, tak można powiedzieć, nieoficjalnie do teamu ekipy, po prostu kumpluje się z nimi, więc tutaj Sylwester Wardęga, nawiązując do tego swojego bieżącego klimatu, jeśli chodzi o starcie z Wersow, ma tutaj jej kumpla, jej człowieka, więc tutaj no działo się sporo na niedzielnej konferencji.
Bo tutaj nie rozumiem odpowiednie układanie faktów. No fakt to jest fakt. Czy ja go ułożę, że najpierw powiem o fakcie pierwszym, później o fakcie drugim, to jest chyba bez znaczenia, ale jest tutaj mi zarzucane, że coś w moich materiałach było nieprawdziwego. Ja nie wiem, co to było, dlatego tutaj jest pytanie do Wojtka. Niech on to wyjaśni, skoro on to powiedział.
Witam serdecznie wszystkich. Tak, przygotowałem sobie też cytaty z tego podcastu, żeby móc się tym posiłkować. I może po prostu zacznę od, żeby to nie było gdzieś wyrwane z kontekstu, tylko cała moja wypowiedź odnośnie filmów Sylwka, jak to wyglądało.
Znaczy nie, ja też wczoraj sobie oglądałem wasz materiał odnośnie, gdy oglądaliście po prostu na live'ie mój materiał odnośnie chłopaków z Abstra. I tam też mi wielokrotnie zarzucaliście, że to jest nieprawda. Bardzo dużo. Jakby czułem tą taką niechęć, że ty po prostu uważasz, że ja mówię farmazony. I chciałem tutaj, żebyś po prostu podał konkretne przykłady, bo ja tam to oglądałem i nie mogłem tego wyłapać do końca.
Ta niechęć pewnie ma jakieś swoje uzasadnienie i zaraz do niej dojdę, ale bym wrócił jeszcze do tego wywiadu z Werką.
Sylwester Wardęga, który przegrał w swoim debiucie Fame MMA z Kacprem Błońskim, no i nie oszukujmy się, za wiele w klatce nie pokazał, też raczej nie spodziewam się, żeby teraz się to miało nagle zmienić, bo po prostu moim zdaniem Sylwester Wardęga predyspozycji do walk w MMA nie ma, ale tutaj Fame MMA nie dlatego go kontraktuje, żeby zobaczyć świetne MMA, nie wiem, skrętówki, niesamowite akcje w parterze, balachy i tak dalej. Raczej chyba chodzi o to, żeby napędzał jak pędzące TGV zainteresowanie tą galą, bo no mówię, wojna na argumenty, wojna na dyskusję. OjWojtek był świetnie przygotowany, przyszedł z kartkami, miał tam rozpisane swoje cytaty, to co mówił o kimś, o tym, o tamtym, a Wardęga mi się wydaje, że i tak punktował go ze spokojem i z takim wyrachowaniem już, który nabył przez te tyle lat, będąc naprawdę czołową postacią polskiego internetu. I teraz przechodzimy do starcia głównego gali Fame MMA, którego chyba nikt się nie spodziewał. Wcześniej mówiło się o tym, że Norman Parke po wygraniu walki z Don Kasjo, na pewno było to wiadome, zostanie w Fame MMA, bo postać Normana była dość sporym odświeżeniem karty na wydarzeniach Fame, zawodnik spoza Polski, to też wprowadzało taki jakiś pewny klimat i mam wrażenie, że cała ta akcja z Don Kasjo, czyli wszystkie konferencje przed galą, sama walka nie zawiodły. Moim zdaniem również zasłużenie wygrał walkę Norman Parke i mówiło się też troszkę o tym, że może zawalczyć w rewanżu z Don Kasjo. Ja w to nie wierzyłem, bardziej obstawiałem walkę Norman Parke kontra Popek, o którym się mówiło, że ciężko trenuje i ma wrócić właśnie na 11 do klatki. Okazało się, że walką wieczoru będzie starcie Normana Parke'a z Borysem Mańkowskim. Walka longiem przez 15 minut bez podziału na rundy, czyli sędzia mówi start i przez 15 minut panowie biją się w boksie, ale do tego w małych rękawicach. Nazwane jest to Dirty Boxing i tak ma to właśnie wyglądać. No powiem szczerze, że z jednej strony dla mnie, jako dla fana sportów walki, dla kogoś, kto od dawna śledzi ten cały półświatek, jest to naprawdę zajebiste starcie, bo patrząc na to, jakie teraz main eventy szykuje nam KSW, no tutaj na fejmie Borys Mańkowski, oczywiście mam nadzieję, że większość z Was kojarzy tego gościa. Jest to legenda KSW, postać nietuzinkowa, świetny zawodnik, przede wszystkim zajebisty sportowiec. Norman Parke, drugi main event w fejmie. No i myślę, że ta formuła przekonuje, bo takiego starcia jeszcze nie było przez 15 minut bez przerw w rękawicach do MMA na zasadach boksu. No taką jatkę się naprawdę chyba będzie świetnie oglądało. Więc tutaj co do walki wieczoru, jak dla mnie pasuje. Jeśli ktoś oczekiwał tam typowo freakowych emocji i nie wiem, porównania jak walczył Popek ze Stiflerem, no to sportowo nie miało żadnego sensu, ale w jakiś sposób pasowało do tego klimatu Fame. Tutaj postawili na sport, ale zajebiście opakowany. Dlatego moim zdaniem świetny wybór ze strony włodarzy, Mańkowski kontra Parke. I teraz patrząc na całą kartę walk, mam wrażenie, że kilka pojedynków świetnie budzi zainteresowanie i będzie się dobrze oglądało. Jak na każdej karcie jest na pewno kilka starć, które no, tym zainteresowaniem nie wzbudzą jakiegoś sporego szumu. Ale mam wrażenie, że naprawdę Fame wybroniło się i patrząc na to, jak inne federacje zaczynają im podbierać klienta, bo nie ukrywajmy, no, konkurencja napędza rynek, więc jestem pewny, że tutaj po prostu Fame musiało zrobić coś grubego i walka Mańkowskiego z Parkiem jest naprawdę czymś grubym. Patrzę też pod kątem tego, jak jest odbierana w sieci, ile lajków na przykład zdobył post Fame MMA na Facebooku. Momentalnie była to naprawdę ogromna liczba i w komentarzach, z tego co widziałem, też raczej ludzie są z tego zadowoleni. No nietuzinkowe podejście. Posłuchajmy jeszcze, co mówił Borys Mańkowski o tym starciu właśnie z Normanem Parkiem na Fame MMA.
Dobry wieczór wszystkim, zarówno tym tutaj, wam wszystkim, jak i wszystkim przed internetami. Wiesz co, to nie do końca w sumie dobre pytanie, dlaczego na Fame? Tak naprawdę mogłoby się to odbyć w Piaskownicy, mogłoby się to odbyć na każdej innej gali. Tu bardziej chodzi o to, o najważniejszą rzecz, czyli o formułę walki. Po pierwsze, jest to chcący, niechcący wymyśliliśmy chyba najbardziej widowiskową formułę walki, jaka w ogóle istnieje. Dlaczego? Dwa sporty walki, które są najpopularniejsze na świecie to, wiesz?
Boks.
I?
MMA, wiadomo. No to mamy teraz boks w rękawicach od MMA. I to pomyślcie, tak naprawdę to jest będzie najpopularniejszą dyscypliną sportową z racji tego, że mamy połączenie tych dwóch. No i dodatkowo mamy taki fakt, że nie mamy rund. To jest pierwszy aspekt. Drugi jest taki, że po prostu jest to Norman. No, mieliśmy walkę, którą niestety przegrałem, ale która była naprawdę bliska i tam była naprawdę bitka i to, co ludziom się naprawdę podobało w tej walce, to to, kiedy właśnie staliśmy naprzeciwko siebie i wymienialiśmy ciosy.
Tak więc lokomotywa pod tytułem Fame MMA 11 wyruszyła w niedzielę. Będziemy na bieżąco śledzić oczywiście to, co dla nas szykują włodarze. Wiadomo, jak to jest w sportach walki, zawsze ktoś może wypaść. Oczywiście nie życząc tego nikomu, pukam teraz w stół, chyba malowany, chyba, nie wiem. W każdym razie odpukać, aby każdy zawodnik zdrowy dotrwał do tego pojedynku, aby nikt nie wypadł, bo to zawsze jakieś niepotrzebne zamieszanie, ale wiemy, jak to jest. W każdym razie dzięki Wam za dziś. Przeanalizowaliśmy na szybko te 10 pojedynków, które czekają na Fame MMA 11. Będziemy się temu przyglądać z boku, będziemy na bieżąco analizować. Wy dajcie znać w komentarzu, co myślicie o starciu Mańkowskiego z Normanem Parkiem i która pozostała walka wzbudza u Was największe emocje. Dzięki za dziś, siemanko, hej!